Siemano ekipa, witam was serdecznie, kolejny Dr. Pepper. Tym razem Vanilla Float i tak, albo Mountain Dew, albo Dr. Peppery, czasem kurde może pojawi się Coca-Cola. Sytar, kurde, obiecałeś ludziom, że będzie bardzo dużo różnych, brandowatych, bardzo dziwnych napojów. I jak na razie wszystko sprowadza się tylko i wyłącznie do albo doktora Peppera, albo do Mountain Dew, albo do Coca-Coli. Ale spokojnie, no rozwijam się coraz bardziej z tymi dziwnymi napojami, coraz bardziej wchodzę w te rejony. Może powinienem to bardziej tak, bo tutaj nie widać tej naklejki, która jest mi bardzo potrzebna, bo mamy tutaj skład. Dorwałem go w half price. Oczywiście jak to zwykle bywa, tam nie ma o połowę niższych cen, ale kto by na to patrzył. Najważniejsze jest to, że mamy trzeciego doktora Peppera do przetestowania. Oczywiście to jest amerykańska puszka, amerykański napój. W żadnym stopniu nie jest europejski. Ty, nie, mamy czwartego doktora, bo jeszcze kurde wiśniowy został przetestowany. No to tak, to już jest czwarty Dr Pepper. Mi chodziło chyba bardziej o to, że trzeci amerykański, ale no, you know the case. Chodzi mi o to, że jak do tej pory właśnie wiśnia i kokos wydają mi się naprawdę fajne i kupiłbym je po prostu jeszcze raz. Tak kurde, Strawberries and Cream, no to był taki sen, no po prostu no, to nie moja liga. Po prostu też nie smakował w żadnym stopniu doktorem Pepperem. Kiedy w kokosie wystąpiło chociaż troszeczkę tego smaku, w wiśni to było, no to była europejska po prostu puszka, no to tego doktora Peppera była bardzo dużo. Tak tutaj no też sądzę, że będzie tego smaku normalnego doktora Peppera bardzo mało. Patrząc tak na to, to jest chyba taki drewniany design, albo no bardzo zbliżony do takiego waniliowego. Oczywiście cała puszka jest waniliowa. Nie będę wypierdzielał raczej tej puszki, no bo jednak kurde no raz już jedno wypierdzieliłem, no i bardzo się z tym źle czuję. Lepiej jest to po prostu wysłać do kogoś innego. Niech on zrobi z tym, co zechce. Jak zgniecie, wyrzuci, to zarobiście. Tam chyba w skupie po parę groszy chodzi aluminium. No to jeszcze się na tym obłowi. Nie, jeszcze to nie ta pora. To nie jest ta pora, kurde jeszcze. Co najwyżej to może te normalne, ale importowane i monsterowe to lepiej nie.
Ale jak mówię, mamy tutaj oczywiście... Czy to nie jest taki trochę zielonkowawy, kurczę, kolor? To mi się wydaje, że to jest taki troszeczkę pistacjowy kolor, ale dobra. Skład, wartości odżywcze, wszystko jest tutaj wypisane. Mogłem w sumie zerwać tę naklejkę, bo jednak to nie jest w żaden sposób japoński czy jakikolwiek tego typu język, więc no co, no kurde, będzie po prostu łatwiej wyczytać, co mamy tutaj do zaoferowania po angielsku, aniżeli po rosyjsku, czy nawet po japońsku. To jest chyba bardzo podobny skład do każdego innego doktora Peppera, jaki był do tej pory. Trochę skład się przebija przez tę kartkę, przez tę naklejkę, która tutaj jest, więc dlatego, kurde, chcę też to troszeczkę porównać. Woda gazowana, syrop kukurydziany, syrop glukozowo-fruktozowy, baranie. Jak macie słabego tłumacza, ja mogę, kurde, potłumaczyć wam parę wyrażeń, nie ma co. <laughs> Barwnik E150, czyli karmel amoniakalno-siarczynowy, E211, czyli najprawdopodobniej benzoesan sodu, ale może, kurde, uda mi się tutaj przeczytać. No to nie uda się, ale wydaje mi się, że to może być benzoesan sodu. Co najwyżej mogę poprawić, że to jest sorbinian potasu. Nie? Regulatory kwasowości, czyli kwas cytrynowy i cytryniany sodu, naturalne i sztuczne aromaty, kofeina i przeciwutleniacz. Tutaj już nie mogę powiedzieć, co to jest. Wartości odżywcze 160 kilokalorii, żadnych tłuszczów, 55 mg sodu, 43 gramy węglowodanów, z czego cukrów dodanych, jak i całościowych jest 42 gramy i 0 białka. Znowu mamy, kurde, coś ala cukrzyca full. Wypij to, to będziesz bliżej niespodziewanego. Typu druga, trzecia, kurde, jakbyś nie chciał, może nawet pierwsza. Nie żebym obrażał ludzi z cukrzycą, nie żeby coś. Ale no kurde, no mamy tutaj napój o 42 gramach cukru, no to trochę to trzeba podkoloryzować. Dobra, otwórzmy to i sprawdźmy. Od razu niuchnę, żeby nie było. O, czekaj, co? Dobra. Myślałem, że tej wanilii będzie czuć o wiele więcej, ale ja tu też wyczuwam doktora Peppera normalnego, najzwyklejszego w świecie. Z właśnie takim 40% wkładem waniliowym i powiem wam, że kurde, ja się bardziej spodziewałem, że to będzie, nie wiem, no smak pianek, coś takiego, wiecie, vanilla float. Dla mnie to oznacza, że pianki marshmallow, coś w ten deseń.
Ty, może nie będzie tak źle, kurczę, słuchajcie. Kolorystycznie nie muszę wam pokazywać, bo to jest jednak normalny kolor doktora Peppera, czyli właśnie taki kolowaty. No ale trzeba tradycji stać się zadość. Trzeba nalać, nie ma, że nie. Mamy właśnie taki kolowaty kolor, jak to zwykle bywa z doktorem Pepperem. No i teraz można w końcu odpowiedzieć na pytanie, ile tutaj będzie wanilii, a ile będzie doktora Peppera. W sumie, kurde, Sytar, mogłeś się spodziewać, że przy smaku waniliowym może być jednak więcej czuć tego doktora Peppera, aniżeli przy przypadku na przykład, no właśnie kokosa, no właśnie truskawkowych lodów. Truskawki i śmietanki, o. O kurde, gdzie... Zaraz to powiem, zaraz to powiem, tylko jeszcze te dwa łyki. Dobra, mam pierwsze pytanie do tych ludzi, którzy już pili tego doktora Peppera. Czy was też w pierwszych łykach uderzyła taka wielka słodkość tego napoju? Bo naprawdę, przy tym pierwszym łyku to aż mnie odepchnęło. Ja pierdzielę, jakie to jest normalnie słodziutkie. Takie nieprzesłodzone, ale po prostu słodsze od takiego klasycznego doktora Peppera. Choć patrząc na to, no klasyczny Dr Pepper też należy do takich słodszych napoi, ale tutaj to jest już dopiero coś innego. No i właśnie sam smak to jest właśnie słodszy Dr Pepper, gdzie w pierwszym łyku czujesz tą naprawdę intensywną wanilię, ale potem ona ustępuje i z każdym łykiem już czujesz doktora Peppera klasycznego, bardziej słodkiego niż zwykle, z właśnie tym dodatkiem wanilii, którym mówiłem wcześniej. Wcześniej była taka właśnie mega intensywna, a dalej już potem zeszła i został ten smak doktora Peppera z naprawdę takimi tycimi wtrąceniami się wanilii do tego. No i powiem wam, że to jest chyba jednak najlepszy Dr Pepper, jaki piłem do tej pory. Ciul z tym, że jest bardziej słodki od takiego klasycznego doktora Peppera. Ta wanilia tutaj tak pasuje, że Nie żałuję po prostu tych 9 zł wydanych na to. No to jest po prostu fajnie zrobiony napój. Kurczę, ile jest jeszcze wersji doktora Peppera? Bo jeszcze, kurde, wydaje mi się, że powinno ich być co najmniej z 10, czy nawet więcej, bo jednak to jest Ameryka. Oni jak zrobią, kurde, Fantę, to jeszcze zrobią 50 innych smaków do niej. Zrobią kolę, wpierdzielą tam wszystko, co trzeba, aż mi się przypomina Hop Cola, no na przykład miętowa, czy cynamonowa, czy kurde, czy to była cynamonowa? Nie, to była chyba korzenna, ale kurde, było tyle smaków Hop Coli, że kurde, każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Pomarańcza, cytryna, wiśnia, kurde, właśnie ta korzenna, właśnie miętowa, właśnie chyba nawet waniliowa. Tego było tak tyle, że nie można było nie kochać Hop Coli, a teraz zostaliśmy tylko z dwoma wariantami i tyle. A kurde, podatek cukrowy i te inne pierdzielety całe te. No ale no co zrobić. No i powiem wam tak, jeżeli znaleźlibyście tego doktora Peppera, czy to w Half Price, czy to w Actionie, czy to w Dealzie, czy to gdzieś na stronkach importowych, zamówcie, spróbujcie i powiedzcie, czy dla was, czy wasze odczucia są bardzo podobne do moich. Zważywszy na to, że kosztuje 9 zł, czy tam mówiłem 8 zł, 9 zł, kupowałbym go naprawdę częściej, nawet częściej od kokosa, ale no to jest już świadomy, sytarowy wybór, czy nawet od wiśni. Kocham smaki, które ja myślę, że są po prostu niepijalne, które będą po prostu złe, a później okazuje się, że to są najgenialniejsze smaki, jakie Dr. Pepper czy na przykład inne firmy mogły wymyśleć. Dobra, według mnie to by było na tyle. To jest naprawdę według mnie genialny Dr. Pepper. Pierwszy genialny Dr. Pepper, jak sięgam pamięcią wstecz. Reszta to bardziej była właśnie taka fajna, czy nawet ten przeciętniak Strawberry and Cream. Tak, mamy do dyspozycji naprawdę porządny napój według mnie. Porządny napój od doktora Peppera. I widzimy się następnym razem. To musi być szybki odcinek, ok?